Byłeś w Afryce, widziałeś Afrykę?
Gru... Powaga. Misiu, no...
Zwierzaki widziałeś? Żyrafę.
Proszę bardzo.
Proszę opowiedzieć, jak wygląda żyrafa. Proszę bardzo.
<laughs> Kunia znasz?
No, znam.
To żyrafa jest jak kuń. Tylko misiaczku, tu jest cała plackata i szyję ma jak rynna.
No. Ojej.
Gruby to jest tak zrobione, że jak ona na górze gębą no. zje banana. Zanim jej banan do brzucha doleci, ona już głodna chodzi. Tak zrobione to jest.
Ty, a hipomohomorototama widziałeś?
Tak to się całe stado nazywa.
A jeden?
Krótko, hihipotam.
No to widziałeś hipomihomotama? To mów, jak hipomihomotam wygląda, proszę.
No misiu. Kunia znasz?
Znam.
To gruby hihipotam jest jak kuń. Tylko tu z krowim łbem i na kocich nóżkach. Tak. Powaga.
Ty. A lwa widziałeś? To opowiada, jak lew wygląda.
Misiu.
Proszę bardzo.
Kunia znasz?
Znam.
Lew jak kuń jest.
Tak?
Tylko tu wkurzony Chopin. Powaga.
A żeber widziałeś?
No misiu.
To opowiada, jak żeber wygląda. Proszę bardzo.
Kunia znasz?
Znam.
Jakby kuń w piżamie spierdla, uciekł i na przejściu przechodził. Same paski.
Słuchaj. Ty. Ty. A goryla widziałeś?
No masz.
Tak? Proszę bardzo, opowiedz, jak wygląda goryl. Proszę bardzo.
Lustro w domu masz?
Ty. A węża boa widziałeś? To proszę opowiedzieć, jak wąż boa wygląda. Proszę bardzo.
Kunia znasz?
Znam!
Bo to ten boa za cholerę do kunia niepodobny.